Emiele Elektrikos Emieńczyk na kanale Emi Hydro Elektro. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj obok rozdzielnicy z Bierkowic Kłodzkich, która cały czas czeka sobie na przemeblowanie. Wkrótce się tam kiedyś doczeka, z tego też zrobię dla Was film. Ale właśnie w temacie elektroinstalatorstwa odpowiadam na Wasze pytania, które zamieszczacie pod moimi filmami. I oto dzisiaj będzie wątek typowo elektryczny, czyli zajmę się niejako motywem WLZ-ów mieszkaniowych lokatorskich, jak i samym tematem tych zabezpieczeń na przykład przedlicznikowych. Krótko do tego nawiążę, jak również do rozdziału PEN-a na takiej instalacji. Więc zapraszam do oglądania. I teraz pierwsze moje wytłumaczenie. Obiecany przeze mnie vlog narzędziowy będzie. Taki vlog narzędziowy dla Was przygotuję, w którym opowiadam o swoich wiertarkach, szlifierkach, wyrzynarkach, nie wiem, no innych różnych urządzeniach, bruzdownicach. To, co mi się udało przez ostatnie lata zgromadzić, po trochę na ten temat Wam opowiem. Jednak potrzebuję troszkę więcej czasu, aby taki odcinek rzetelnie i dobrze przygotować, ale też chodzi trochę o to, że swoje narzędzia mam na różnych fuszkach, więc no też muszę je trochę zwieźć w jedno miejsce. I teraz przechodząc do konkretnych pytań od Was. Pod takim filmem na moim kanale WLZ Lokatorskie ciąg dalszy, rozdział PEN w bloku kamienicy, sposób Emi z dnia 23 listopada 2020 roku pojawiły się takie oto komentarze. Pierwszy komentarz, który bezpośrednio dotyczy samego tego filmu, samego odcinka. Sebastian P. Prosi o stworzenie makiety lub rysunku i pokazanie, jak taki PEN jest rozdzielany. Chodzi o zilustrowanie oczywiście tego, o czym mówię na tym vlogu, więc proszę bardzo. Tutaj daję rysunek ilustracyjny do tego, o czym była mowa w filmie. Już śpieszę wyjaśnić, o co tutaj chodzi. Na początek krótka uwaga, że Picassem nie jestem, ani Leonardem da Vincim, ale mam nadzieję, że rysunek ten jest w miarę czytelny dla Was.
I teraz po kolei już tłumaczę, o co chodzi. Tutaj konkretnie z lewej strony jest rozrysowany w schemacie jednodrutowym, tak on się nazywa, jednokreskowym. Tutaj jest na przykład WLZ bloku czy kamienicy. Oczywiście starego bloku, jeszcze z wielkiej płyty, czy starej kamienicy. Jest on w wykonaniu, ten WLZ, czterożyłowym. Jest to sieć TNC lub często się też słyszy, że jest to nawet sieć pozastandardowa. I mamy tutaj trzy fazy L1, L2, L3 oraz przewód ochronno-neutralny PEN. I tu od razu tłumaczę, że L, oznaczenie L jak Leszek, jest to rozwinięcie w języku angielskim load, load. Chodzi o to, że jest to przewód obciążony. Jest to przewód, który jest przewodem pod napięciem, czy też przewodem czynnym. Jak tylko wchodziło do nas nowe nazewnictwo w roku 1995, sugerowaliśmy się naszymi zachodnimi sąsiadami, konkretnie gdzieś tam w stronę Wielkiej Brytanii, Stanów Zjednoczonych. Dlatego rozwinięcie tych skrótów jest oryginalnie w języku angielskim. Więc L jest to load, przewód czynny. Potem mamy PE, jest to Protective Earth, czyli jest to przewód ochronny, czyli dosłownie ochronna ziemia. Oraz N jest to neutral, czyli przewód neutralny. Przewód neutralny, który dawniej jeszcze w starym nazewnictwie przed 1995 rokiem był nazywany potocznie zerem. Dziś już raczej tego nazewnictwa się niekoniecznie używa, choć gdzieś tam ono jeszcze sobie troszkę funkcjonuje czasami. Więc mamy tutaj WLZ bloku lub kamienicy w wykonaniu czterożyłowym. Odgałęzienie na tym rysunku jest z fazy pierwszej, czyli z L1. Tutaj akuratnie zaznaczony czarnym kolorem. Następnie jest drugie odgałęzienie od przewodu PEN ochronno-neutralnego. I to odgałęzienie jednak najlepiej jakby było wykonane w przekroju nie mniejszym niż 10 mm² w miedzi. Więc tutaj pierwsze odgałęzienie L1 przychodzi bezpośrednio do zabezpieczenia przedlicznikowego.
Od zabezpieczenia przedlicznikowego poprzez układ pomiarowy, poprzez licznik. Tu zaznaczony jako KWH, dlatego że on zlicza kilowatogodziny. I za licznikiem jest tutaj już odpływ przewodu fazowego do WLZ lokatorskiego. I tutaj już może być to przewód troszkę mniejszy niż 10 mm kwadratowych. I następnie jest ten przewód, odgałęzienie z PEN-a 10 mm kwadrat, który przychodzi bezpośrednio do układu pomiarowego. Co ważne, aby z układu pomiarowego ten odcinek między samym licznikiem a szyną PEN również był to przewód o przekroju 10 mm kwadratowych, gdyż jest to jeszcze przed podziałem na przewody PEN, czyli jest to jeszcze przed podziałem na przewody neutralny i ochronny osobny. I tu mamy szynę PEN. Bardzo prostym rozwiązaniem, najprostszym, a czasami jedynym możliwym w takim wypadku, jest po prostu odgałęzienie osobne do przewodu neutralnego oraz do przewodu ochronnego i przewód fazowy z WLZ lokatorskiego jest podpięty bezpośrednio do układu pomiarowego. I teraz pokażę ilustrację numer 2. Jest to bardzo podobna ilustracja, niemal ta sama. I tutaj już ten przewód PEN mamy uziemiony osobno. Tak, jest to to uziemienie, które jest na ten temat dość sporo dyskusji. Właśnie piszecie mi, że powinno być uziemione. Niektórzy z Was piszą, że nie musi być w zasadzie uziemione. Jest na ten temat sporo dyskusji i w zasadzie już od 1995 roku, a im bliżej roku 2000 i później toczą się dość ostre dyskusje wszędzie, jak ten przewód konkretnie uziemiać, czy go uziemiać, jak to robić, czy podpinać go może do rury centralnego ogrzewania, czy do rury wodnej, skoro ta rura jest i tak potem zakopana w ziemi, więc być może ona może robić za to uziemienie. Czy być może podpiąć do istniejącej instalacji piorunochronnej. Jak to wykonać? Niektórzy mówią, że w taki sposób, drudzy, że w inny sposób.
Było sporo sugestii pod moim filmem w tym temacie, na który bardzo gorąco zapraszam. Był to film, w którym właśnie mówię o takim kłopotliwym podziale tego przewodu PEN, jak to właśnie sprowadzić, jak go odprowadzić, dlaczego jest to kłopotliwe, dlaczego czasem nawet nie ma wręcz możliwości, aby to wykonać. I dlatego zachęcam do obejrzenia tego filmu, bo właśnie na ten temat o tym mówię. Czyli pierwsze rozwiązanie mamy tego typu jak na tym rysunku, bez uziemiania przewodu PEN, tylko wtedy niektórzy monterzy powiedzą, że to WLZ lokatorskie to nie jest prawdziwy system TNCS, tylko że tutaj mamy prawdziwy system TNCS, kiedy ta szyna PEN jest uziemiona. I tak w zasadzie to koło się zamyka. Pod tym samym filmem pojawiło się również drugie pytanie. Ono się składa z dwóch części. Pierwsza część jest taka, że Darek pyta się, jak wygląda wymiana WLZ-u w kamienicy. Tak więc może najpierw na tą pierwszą część pytania odpowiem. Ogólnie jeżeli chodzi o wymianę WLZ-ów w kamienicy, był teraz ten właśnie przedostatni vlog przed tym, który teraz umieszczam. Taka krótka zajawka, jak to jest realnie u nas z wymianą tych WLZ-ów w kamienicach. A tak dokładnie, jeżeli ktoś planuje na przykład we własnym zakresie wymienić WLZ lokatorski do swojego mieszkania, to powiem na przykładzie swoich własnych doświadczeń i na przykład operatora, który jest Tauron, dlatego że najwięcej zleceń takich wykonuje właśnie niejako pod Tauronem, więc ci klienci, dla których pracuję, podlegają pod Tauron. I teraz kwestia przy wymianie tych WLZ-ów jest taka, że aby ten WLZ wymienić w całości, prawda, trzeba ten licznik rozplombować. I teraz niekoniecznie chodzi o samą wymianę WLZ-u, tylko o tą plombę, która jest na liczniku i ewentualnie o plombę, która znajduje się na zabezpieczeniu przedlicznikowym. Więc jeżeli taką plombę chcemy zdjąć z tego licznika albo zabezpieczenia przedlicznikowego, no to są, jeżeli chodzi o Tauron, odpowiednie drogi zgłaszania tego. I przypadek pierwszy jest taki, że na przykład coś się zepsuło, jest nagła awaria. Jeżeli jest to nagła awaria, to operator Tauron dopuszcza zgłoszenie telefoniczne. Czyli przychodzi monter, zanim jeszcze rozplombuje, zgłasza, co ważne, przed rozplombowaniem zgłasza i dopiero potem, jak już telefonicznie uzyska zgodę, bo ta rozmowa jest oczywiście nagrywana tam z drugiej strony przez operatora Tauron, jest to wszystko nagrane, więc jeżeli taką zgodę uzyska, dopiero wtedy może taki licznik rozplombować, może wziąć szczypce boczne i przeciąć drucik od tej plomby. Jednak z tego, co widzę, to są moje doświadczenia, podkreślam, bardziej taka interwencja przy zdjęciu plomby i zgłoszeniu przez telefon to w przypadku konkretnych, bardzo konkretnych awarii, czyli coś tam dziś się przy liczniku przewód poluzował, gdzieś tam się upalił, bo jest aluminiowy i trzeba zrobić jakąś bardzo brzydką, niekoniecznie polecaną przedłużkę na jakiś tam określony czas, czy na przykład wybiło zabezpieczenie przedlicznikowe, zabezpieczenie topikowe i trzeba się tam dostać i to zabezpieczenie wymienić. Wtedy Tauron dopuszcza możliwość zgłoszenia telefonicznego, a jeżeli są to już jakieś ważniejsze prace typu wymiana tego WLZ-u, wymiana rozdzielnicy licznikowej i niejako wymaga to zdjęcie tych plomb, wtedy jest do tego odpowiednia dokumentacja dostępna tutaj w tym akurat nie moim wypadku na stronie Tauronu. I tą dokumentację, pierwszy dokument zgłoszeniowy może wypełnić sam klient, sam zainteresowany. Jednak najczęściej w 99% ja ten dokument wypełniam. I teraz akuratnie, jeżeli mamy czas pandemiczny, to bardzo mile widziane jest, aby pobrać taki dokument z sieci, taki papier, czy jak to mówił dziadek z Bierkowic, taką bumagę, wydrukować sobie ten dokument pusty Wypełnić fizycznie, później przeskanować i zeskanowany wysłać na adres mailowy podany konkretnie na tym dokumencie i trzeba czekać na odpowiedź. I okazało się, że w Tauronie nawet w soboty pracują i nawet w soboty przyjmują takie dokumenty, jeżeli by chodziło o zgłoszenie bardzo konkretnych prac na liczniku energii elektrycznej, więc można nawet zgłosić w sobotę i wtedy taka odpowiedź nawet może przyjść bardzo szybko. I co jest bardzo ważne, najlepiej zaczekać, aż dostaniemy odpowiedź od konkretnego operatora. Wtedy możemy przystąpić do prac, do zdjęcia plomby z układu pomiarowego albo do zdjęcia plomby, jeżeli jest taka konieczność, zabezpieczenia również przedlicznikowego i taką wewnętrzną linię zasilającą wykonać. Później jest to oczywiście już po wykonaniu całości prac. Jest to niezwłoczne zgłoszenie do oplombowania. I tutaj bardziej polecam, aby już te dokumenty wypełnił monter, który wykonał tą instalację, wykonał tą wymianę WLZ-u, czy tam wymianę tej rozdzielnicy elektrycznej, w której znajduje się licznik konkretnie. Zaznaczam licznik, gdyż zakładu energetycznego nie zawsze, niekoniecznie interesuje rozdzielnica wewnątrzmieszkaniowa. Jeżeli tam nie ma licznika, jeżeli licznik jest na wspólnym korytarzu, we wspólnym holu, to tam tauroniści, operatorzy zakładów energetycznych do mieszkań nie zaglądają. Im bardzo, bardzo mocno chodzi o sam układ pomiarowy i zabezpieczenie przedlicznikowe, czy te zostały wykonane poprawnie. A drugą kwestią przy wymianie WLZ-ów w kamienicy lub w bloku w częściach wspólnych bardzo ważne jest, aby takie prace jednak zgłosić w odpowiedniej spółdzielni czy wspólnocie. Nie polecam samowolek. Raz mi się taka zdarzyła i było to bardzo źle widziane później, a zresztą do tego też nawiążę. Więc należałoby to zgłosić raz w zakładzie energetycznym od ich strony, plomb, i w spółdzielni lub wspólnocie od strony na przykład wykonywania bruzd pod pod nowe WLZ, czy jeżeli by chodziło o sam układ pomiarowy. Czasem nawet jest taka opcja, że ten układ pomiarowy można gdzieś wynieść na zewnątrz do części wspólnych z mieszkania, więc chodzi tutaj bardziej o uzyskanie warunków na wykonanie takiej pracy od wspólnoty lub spółdzielni mieszkaniowej. I z tego co widzę, tam gdzie najczęściej pracuję, czyli na osiedlu moich dziadków, tam już od pewnego czasu jest wymagane pisemne zgłoszenie takich prac i najczęściej wtedy są zalecenia, przynajmniej w tym moim wypadku, aby wykonać takie WLZ natynkowo w rurce. Jeżeli to wszystko zostanie pozgłaszane, wszystkie zgody już są i od operatora energii, i od spółdzielni czy wspólnoty, wtedy można dopiero przystąpić do prac, nie wcześniej nie robić samowolki. I teraz druga część tego pytania. Instalacja jednofazowa, odcinek kabla 3x6, 24 metry bieżące. Ułożenie pod tynkiem do tablicy licznikowej i z tablicy do rozdzielni w domu. Na jaki koszt muszę się szykować? I tutaj będę mieć dwie uwagi. Pierwsza taka, że domyślam się, że to chodzi o bardzo podobne wykonanie jak na przykład na akcji od Bystrzycy Kłodzkiej, że do rozdzielnicy licznikowej trzeba doprowadzić przewód i od rozdzielnicy licznikowej, taki dłuższy odcinek. A druga kwestia, tutaj autor komentarza Darek Darek wspomina nazwę rozdzielnia. I teraz tak, moi drodzy, postaram się jak najprościej zilustrować różnicę między rozdzielnią. Tu jest taka ilustracja rozdzielni, akuratnie no moje tereny, takie troszkę dalsze, ale moje tereny. Tu macie przykład rozdzielni. To jest jeden typ rozdzielni. A tutaj na drugiej ilustracji drugi typ rozdzielni, już typu cyfrowego, nowoczesnego. Także to są rozdzielnie. I dam zaraz zdjęcie przykładu rozdzielnicy. To jest rozdzielnica. A te dwa wcześniejsze zdjęcia to były rozdzielnie. I teraz już przechodząc do odpowiedzi, koszt tak naprawdę trudno oszacować, bo jeżeli by chodziło o sam przewód 3 razy 6 mm kwadratowych, To udało mi się zerknąć na ceny i ja bardzo polecam przewody NKT, są bardzo dobrej jakości. Jedne z najlepszych, jeżeli w ogóle nie najlepsze, NKT. I taki przewód kosztuje coś około 9-10 zł za metr, 3 razy 6 mm kwadratowych w drucie YDY, izolacja zewnętrzna biała, przewód podtynkowy. I teraz, jeżeli zależałoby nam na takim przewodzie akuratnie okrągłym, to w zależności od producenta, sposobu jego sprowadzenia, w granicach 200-250 zł za te 24 metry. Jednak teraz jest pytanie, co dalej? Czy ten przewód jednak płaski, czy okrągły, ile tam można wykuć? Więc te ceny mogą się troszkę od siebie różnić. Dodatkowo jest to kwestia później zatynkowania wykutej bruzdy, więc no nie wiem, zgaduję, być może MPEG, MP75, tego typu tynk gipsowy, a być może bardziej tynk taki bardziej klasyczny na bazie cementu, nie wiem, zgaduję. Również jeżeli by chodziło o zastosowanie uchwytów montażowych do tego przewodu, mogą być to USMO w tym wypadku, chyba że byłby to przewód płaski, to USMP, różnie zgaduję. No nie wiem, jasnowidzem nie jestem. I również też nie przewidzę, czy byłaby to kwestia wymiany samej rozdzielnicy licznikowej, jaka by to była rozdzielnica i tak samo jaka by to była rozdzielnica w mieszkaniu, czy to też liczyć, czy tego nie liczyć. Więc tutaj no, jest to dość spore pole do dyskusji. I tak naprawdę nie widząc tego zlecenia, to żaden poważny, szanujący się elektromonter no nie będzie w stanie dokładnie powiedzieć, dlatego również, że można trafić przy okazji takich prac na różne niespodzianki już przy kuciu, więc tak może być to od 500 do 1500 zł, bo no nie jestem w stanie nawet dokładnie ocenić, jakie konkretne materiały by tutaj miały być użyte.
I teraz jeden z moich starszych filmów z 8 sierpnia 2019 roku. Elektroinstalacja w siedzibie interseksualności, rozdzielnica i złącza, omówienie, część pierwsza. I tutaj osoba Task Hunters zadaje tego typu pytanie, na które też szerzej postaram się odpowiedzieć. Podniosłem u siebie przydział mocy do 33 kW. Z zakładu energetycznego dostałem pismo, że z mojej strony muszę zmienić zabezpieczenia. Ogranicznik oczywiście zastosuje 63 A. Ale jak to się ma do wkładek nożowych? Domyślam się też, że 3 razy 63 A, bo jestem w grupie piątej, czyli maks do 63 A prądu znamionowego. I teraz jest tak, że obowiązuje zasada stopniowania tych zabezpieczeń w dalszym ciągu, więc jeżeli nasza rezerwa mocy, czyli bezpośrednie zabezpieczenie przed instalacją w budynku, przed główną rozdzielnicą, jeżeli to bezpośrednie zabezpieczenie jest 63 A, to zabezpieczenie topikowe powyżej nie może być również 63 A, czyli już musi być wyższe. Już teraz śpieszę tłumaczyć. Grupa przydziału mocy, w tym wypadku grupa piąta, bo mamy takie grupy różne przydziałów mocy i grupa piąta jest faktycznie do 63 A. I teraz jeżeli ten ogranicznik mocy byłby wyższy niż 63 A, zaznaczam ogranicznik mocy, na przykład byłoby na nim 80, to już wtedy wchodzimy w grupę czwartą, w grupę niższą. A jeżeli na ograniczniku mocy dalej mamy 63 A, jest to taka wartość graniczna, no to wtedy w zasadzie nas jako odbiorców niekoniecznie już interesuje to zabezpieczenie powyżej. Więc zgodnie z zasadami stopniowania zabezpieczeń, jeżeli tu jest 63, to zabezpieczenie powyżej powinno być minimum 80 amperowe. Więc jeszcze raz, tutaj po prostu grupa kategorii przydziałowych odwołuje się do ograniczników mocy.
a nie do tych zabezpieczeń powyżej topikowych. I tutaj cały czas obowiązuje zasada stopniowania. No nie może być po prostu tak, że jeden i drugi bezpiecznik są sobie równe. Jeżeli tutaj jest 25 amper, no to powyżej powinno być minimum 32, jeżeli nie 40 amper na zabezpieczeniu topikowym. I Task Hunters, nie miej żalu, ale zależało mi dość dokładnie ustosunkować się do tego pytania, niż jedynie napisać 80 amper, co właśnie tutaj w tym komentarzu czynię. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki, pa!